Proszę bardzo, polscy saperzy minują most. Dobra. Proszę Państwa, akcja się rozwija. Niemcy wprowadzają już do użytku swoją artylerię. Podjeżdża działko przeciwpancerne. Już Niemcy muszą sięgnąć po cięższe armaty. Niebawem działko przeciwpancerne rozpocznie ogień na polskie pozycje. Holuje je autentyczna niemiecka ciężarówka, słynny Opel. Do tego celu też były używane te ciężarówki. Proszę Państwa, chcę zapewnić, że ten sprzęt tu użyty nie jest atrapami, nie jest replikami, kopiami. To są autentyczne pojazdy. Mamy rzadką okazję zobaczyć taki.
70. rocznica wybuchu II wojny światowej, 6 czerwca 2009, no i 70. rocznica wejścia Niemców do Tomaszowa. Inscenizacja jak co roku, dyrektor skansenu Rzeki Pilicy Andrzej Kobalczyk robi inscenizację, odtworzenie tamtych czasów. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo młodzieży. Takie imprezy są bardzo potrzebne, bo to nie jest papier, to nie jest czytanka, nie jest to opowiadanie, jest to inscenizacja z udziałem ludzi przebranych w mundury z tamtego okresu. Wybuchy, głośne wybuchy, że tak, te wybuchy takie były głośne, że aż musiałem uszy zatykać. Także uważam, że takie rzeczy są bardzo potrzebne, dlatego że więcej z takiej inscenizacji młodzież się dowiaduje w wielu wypadkach niż z kart swoich podręczników, które są ostatnio bardzo skąpe, jeśli chodzi o wiedzę historyczną. Także wspieram tego pozytywnie zakręconego człowieka, jakim jest Andrzej Kobalczyk, który tych inscenizacji robi dużo i robi coraz więcej. Także wspieram jego inicjatywy i mam nadzieję, że tak będzie przez następne lata.
Znaczy rekonstrukcje w Tomaszowie Mazowieckim zawsze są wyjątkowe, dlatego że występują prawdziwe eksponaty. Ta broń, która walczyła w czasie wojny, jest pokazywana tutaj bezpośrednio w trakcie inscenizacji, bezpośrednio wykorzystywana przez rekonstruktorów.
Proszę Państwa, obsługa działka przygotowuje się do strzału. Proszę zwrócić uwagę. Uwaga! Proszę bardzo, już na polskich pozycjach wybuch. Saperzy muszą się naprawdę zwijać, bo już jest sytuacja groźna.
Chwilowa przerwa w akcji. Powolna wymiana ognia. Tak, jednak ta artyleria niemiecka robi swoje, to już jest inny kaliber. Polacy muszą się powoli jednak wycofywać.
Oczywiście kolejne wydarzenie, które zapisało się w historii imprez Tomaszowa Mazowieckiego. Nie jest to pierwsze, ja uczestniczę już w kolejnej rekonstrukcji wydarzeń historycznych. Jak zwykle jestem pełen uznania dla pana Andrzeja Kobalczyka, jak i również dla jego stowarzyszenia za to, że pokazuje dzisiaj taką żywą lekcję historii. Dzisiaj, szczególnie w tym okresie rocznicy 70-lecia wybuchu II wojny światowej, należy pokazywać szczególnie młodzieży, młodym pokoleniom, jak te sytuacje miały wówczas miejsce, szczególnie tutaj z regionu tomaszowskiego. I myślę, że całe przedsięwzięcie pana Andrzeja Kobalczyka, który no rzeczywiście stanął na wysokości zadania, bo jednak zorganizował to w sposób bardzo profesjonalny. Należy to jak najbardziej cenić i oczywiście odnosić się do tego z wielkim uznaniem. Jest to wspaniałe wydarzenie. Ja podkreślam również i z tego miejsca, że jest to jeden z elementów wkomponowany w obchody 90-lecia województwa łódzkiego, bo to dzisiaj te 3 dni i wszystkie wydarzenia, które na terenie województwa łódzkiego się dzieją, to mają oczywiście to znaczenie i ten również dzisiaj ta inscenizacja jakby również wkomponowała się w historię wydarzeń naszego województwa łódzkiego, ale szczególnie tutaj tego regionu tomaszowskiego, jak podkreślałem. Także jest to oczywiście wydarzenie bardzo, bardzo ważne i mam nadzieję, że nie ostatnie.
Widzimy łącznika z motocyklem, chyba z dalszymi rozkazami nowymi od dowództwa. Czyli ten sposób natarcia Niemcom się nie powiódł, będzie mała zmiana planu. Ale w tym czasie Polacy już muszą decyzję podejmować. Jest to ostatni moment na rozprawienie się z mostem.
Tak, pod naporem niemieckim jednak Polacy muszą się wycofać. Państwa, saperów na moście już ostatnie przygotowania, ostatnie podłączenia ostatnich kabli. Widać już, ładunki są zainstalowane. Uwaga. Proszę Państwa, polska grupa, jak widać, zdecydowała się pozostać w okopach do końca, nie wycofywać dalej. Będzie walka do ostatniego naboju, zdaje się. Mimo już ponoszonych strat, jak widać, coraz liczniejszych. Proszę Państwa, tam może niektórzy z Państwa zobaczą sapera przygotowanego do detonacji ładunku aparaturą odpowiednią. Detonatorem, tak. Tak zwaną zapalarką, tak. Proszę Państwa, ostatni polscy żołnierze jeszcze próbują przechodzić przez rzekę. Część żołnierzy stała w okopach, jak powiedziałem. Dużo ryzykują, bo ten most już właściwie za chwilę wleci w powietrze. Państwa, już walka okop się toczy, już bardzo blisko. To będzie chyba walka wręcz nawet. Jak to często bywało. Proszę Państwa, i oto mamy wybuch mostu. Już składają się konstrukcje. Tam jeszcze, proszę Państwa, zwiad niemiecki bada zajmowanie polskich pozycji. Powoli wygasa ta bitwa, ta potyczka. Tak, obszukiwanie zwłok polskich żołnierzy, zabieranie ich dokumentów, a czasem i trofeów wojennych.
No właśnie, jeszcze takie się zdarzały momenty. Próba ucieczki przez polskiego jeńca. Budowano obok mostów wysadzonych przez polskich saperów prowizoryczne przeprawy pontonowe. W późniejszym okresie często uzupełniano zerwane przęsła przez polskich saperów jakimiś konstrukcjami drewnianymi. Właśnie rzadko się zdarzało, żeby całkowicie Niemcy w ciągu okupacji te mosty odbudowywali. Ale jak podkreślałem, akcja polskich saperów była bardzo skuteczna. Na pewno bardzo spowolniła natarcie niemieckie na Warszawę, które szło między innymi, jak Państwo wiedzą, przez Tomaszów.